Dobra, co teraz piszemy? Coś słabego znowu, nie?
Stany Zjednoczone.
W sensie...
To jest kopalnia słabych.
<laughs> Dobra.
<laughs>
E, proponuję pierwszy lepszy klub, który tam był, czyli pierwszy tak naprawdę. Czyli... Chicago Fire, dokładnie.
Chicago Fire.
Quaker. Dobra, lecimy. Tu, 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 tu. Mam nadzieję, że to się skończy tak jak poprzednie pięć meczów, albo cztery. Nie wiem, ile gramy.
No.
Pie- cztery chyba graliśmy do tej pory. Była Boliwia, Indie... Nie, pięć, bo był jeszcze A E K Ateny, Rangersi i teraz to jest piąty. A, ej, Rudy. Ej, bo mi Murzyna bierzesz. Larentowicz! Ej, to jest Polak. I chyba to jest ten Rudy. Nie chcę. Widzisz? To jest Polak. Znaczy na pewno, widzisz? Widzisz? Ma polskie nazwisko. Może nie być Polakiem, ale ma polskie nazwisko. Jaram się Polakami w, w innych klubach. Szczególnie takich mniej znanych. Nie mów, że się skupiasz.
Mhm.
Nie, no Diagoras. <clears throat> Dlaczego to robisz?
Jezu, jaki fajny czarny.
Eee,
Nie było spalonego?
Eee, nie wiem.
Musiałem podejść w pięciu, żeby ci zabrać.
Nie wiem w ogóle, dlaczego tam był lob, ale spoko. Nie o to chodzi w tym meczu, żeby wygrać, chodzi o to, żeby był remis. Jak w każdym naszym meczu dzisiaj. Mm. <laughs> Tu, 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 tu. Watson! Masz Sherlocka. Hehe. No i z Power Rangersami były lepsze żarty.
No kurwa.
No! <laughs> Zrobił trzy sześćdziesiąt na ziemi. Jola. <laughs> Joja. Ej, to jest rasizm, bo komentatorzy nie, nie mówią nazwiska tego czarnucha. <laughs> Za co? Zresztą była piłka.
Hurtado. <laughs> Pewnie brany hurtem.
<laughs>
Dobra, niech będzie. <laughs> Ej, to było tak lekko! Jak on to obronił? Taka emocja, ale to było tak lekko. Mm, że już leciej się nie dało. Haha. Haha. Kurde. O, doszło. Watson.
No i proszę, udało się odebrać piłkę.
A, ucieka mi palec z triggera. <laughs> Tylko raz. Co ty robisz?
No gram. A ty?
Nie wiem, tak śmiesznie to wyglądało. Dość. Lol. Nie wiem, czemu nie podał. Tylko zrobił jakby zamarkowanie. Ten przerzut! Oho, ho, ho, co kopnął.
Jakbyś to dobrze uderzył, to by wpadło.
Ale ta noga mu służy zazwyczaj do wsiadania do tramwaju, więc wiesz. To pewnie dlatego. Dobra, kto faulował?
No ja.
Nie wiem, bo się utrzymywałem przy piłce i... Tak o.
Tak zrobiłem sobie ślizg.
No ale to ten ślizg, on od razu wstał, to jest czarnuch, on nie leży na ziemi bez powodu.
Czarnuchy są fajne. Jezus.
<laughs> Co ty próbowałeś zrobić?
No podacie dobieg. Normalnie po ludzku, ale nie wyszło.
Uuuu! <laughs> Jakby to odbił.
Maria, to prosto pod nogi tobie.
No.
A.
Nie masz za...
Więc tu jest mój atak.
Mam wrażenie, że nie masz zawodników. Patrz, i kontra. Hopa. Lol. LOL!
Anangono.
Wow, wow, wow. Widziałem. Predict. A, jaka klepa. Tylko to już nie miało być podanie. To po prostu było kliknięcie za dużo. Zostaw mi go, czochranie.
Szybko odzyskał straconą piłkę.
<laughs> Boże!
Ale się walczy.
Co zrobił?
Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału.
Powoli z rozmysłem. A!
Aaaa!
Pomyśl może o zmianie zawodu.
Pomyśl może o zmianie zawodu, Diagoras. I właśnie, w jakim ty zawodzie pracujesz?
Ward. Już ma wsparcie od partnera z zespołu.
Nie wiem. Sprzedaję się.
O, sprzedawca.
No, musi być bramka!
Tele, telemarketer.
Sprzedawca się.
A to ja, to ja, ja na YouTubie. Ha! Nie zrobiłem tego, co chciałeś, żebym zrobił.
Okej.
Zrobiłem to i dalej mam piłkę! Zostaw mnie!
Poczekał arbiter z decyzją, ale
<laughs> Żółta
Okay.
ostatecznie mamy rzut wolny.
kartka dla Rudego.
Sędzia pokazał żółtą kartkę. Mamy powtórkę i przyjrzyjmy się tej sytuacji dokładnie. Tak, ewidentnie zbyt zdecydowanie go tu potraktował.
No.
Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole.
Kurde. Biegnij! Biegnij! A, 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 a. Fuck. O kurde. Nie podbiegł.
Ale znakomicie!
O kurde.
Dobre dośrodkowanie. Przymierzył teraz.
LOL! To było dobre.
<laughs>
Sporo mają mu do zawdzięczenia.
No i gol z rożnego.
Rzut rożny.
<laughs>
Piękne wejście.
Nie wiem. <laughs>
Ślizgiem piłki w pole. Zrobił
Jaka piłka! O, ja nie wierzę. Kurde.
już blisko pola karnego.
Czułem to w kościach. <laughs>
Rezultat przerwy zero zero.
Co to ma być?
Zespoły schodzą do szatni
O co tu chodzi?
Wyrównany mecz znowu.
połowie przy wyniku remisowym.
O co tu chodzi, że oni biegną, nie dobiegają? Dlaczego ty zaczynałeś?
Oto druga połowa spotkania.
Tak reszka mi wypadła.
A to orzeł zaczyna zawsze?
Nie.
Ładne dośrodkowanie. Dobrze, przytomnie teraz obrońca przejął tę piłkę.
Co wybił?
<laughs>
Ładna dwójkowa wymiana piłek. Dobre przejęcie, brawo. No, z tego miejsca można strzelać.
O!
Ach, ładnie tam chciał dograć, ale rywale szybsi.
No nie tu.
Fatalne podanie, no i strata.
Ta pi- te piłki do.
Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka.
Jeszcze raz! A, walcz!
Zaryzykował tym wejściem,
<laughs>
<laughs> Co to było?
No
O!
skąd wziął to S?
O Boże.
Serio, skąd on wziął to S?
Nie wiem.
Było odkliknięte.
Czy to wykorzysta? Dobrze próbował, ale
O, shit.
Miałem farta. Miał podać do bramkarza.
Pola teraz oni mogą zaatakować. Jednak sędzia
No jakiś faul tam był w ogóle mój.
robi się niebezpiecznie.
No walcz. Walcz! Ja pierdolę.
O kurwa.
No ja pierdzielę po prostu, nie.
O kurwa.
Nie wierzę w to.
No, podelektujmy się.
Podelektujmy się cudownym uderzeniem.
O kurwa.
Co wsadził?
<laughs> Jak to wpadło.
No nie tak. Głupiś. No nie. No nie! Co to się dzieje? No co to się dzieje? Co to za lagi w ogóle?
Ech, chciałem minąć, ale nie wyszło.
O ja.
Odzyskali piłkę w środku pola. Blisko już bramki.
To jest zawsze śmieszne.
A kurde.
Out.
Nie. A kurde. Myśl, myślałem, że jeszcze dobiegniesz do tego, wiesz?
Boczną w okolicy.
Eee, co na tym meczu? Mm. Nikt nie sprintował, o dziwo.
Dobrze to wykorzystać blisko pola karnego.
Nie mam komu podać. Masz, oddam ci piłkę.
A tobie też.
Rozejrzał się, nie chce grać sam.
Prawie jak Lewandowski dzisiaj na tym, na meczu.
Czy to wykorzysta?
Z miejsca.
Wspaniałe umiejętności tego zawodnika.
Czekaj, ja chcę powtórkę.
Przepiękny strzał.
Bum, nikogo.
Uderzenie należało do najłatwiejszych.
Bum.
Pięknie wycelował.
Jak to wpadło?
Jak to zrobił?
Wiesz, maciarskie bramki. No super.
<laughs> Leżysz. No, już myślałem, że czerwona. Jest rudy żółta, dobrze.
Mój też ma.
No pokryj.
To kwalifikowało się na żółtą kartkę. Zdecydował się.
I jeszcze ten, co ja nim biegnę, też ma.
Próbują we dwóch zaskoczyć rywala z tego rzutu wolnego. Nabiera tempa, wciąż utrzymuje się przy piłce.
Ej, bo nie mam obrońcy teraz.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki.
A. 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 A.
Już blisko pola karnego.
Boże. Dobiegnij! A!
Piłka wychodzi poza linię bramkową.
Prawie.
No.
A ja już odpuściłem.
Też pe- o. Dało się.
Ja chciałem, żebyś tak myślał.
No nie zdążył podać. Jakby...
Po prostu by nie podał.
Podał.
Ja chciałem, żebyś tak myślał.
Aha.
Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Ach, doskonale przeczytał, piłka zmienia właściciela.
No dobrze podał.
W ostatniej chwili. No już blisko pole.
Ja mam czasami wrażenie, że oni mają mniej zgrania niż sto, mimo że są jedną drużyną. Kurde. O kurde. No bramkarz!
To wykorzysta.
<laughs> Co? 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 Jak? Co?
To jest niemożliwe.
Ale fartuch.
A akcja taka ładna.
No.
No to oczywiście zgodnie z logiką FIFA ładne akcje nie wpadają, trzeba czekać na rożny.
Masz jakieś <laughs> tutaj problemy?
Noż ja pierdolę, jak to nie wpada?
Kurde.
Kolejna bardzo dobra interwencja bramkarza. Skuteczna.
Masz jakieś problemy, a komentator żadnych problemów nie miał.
Nadal remis w tym spotkaniu.
No komentator, komentator nie miał żadnych problemów.
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z
Jezus.
Za mocno, kurde. A jednak! Jednak! Anangono! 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 Tak, Anangono!
Kurwa.
Ale to zrobił, ale to był fart. <laughs> Przeszło. Silne, mierzone.
Pewnie strzelił. Robi się niebezpiecznie.
Okej. Okej. Kurde. Ja go chyba do mojego futa kupuję, tego czarnucha. Robię skład M L S i on tam będzie.
Świetnie się ustawił.
Gdybym nie zdiskardował tego Donovana Inform, to też bym go miał.
Moment w tym spotkaniu, jaka ekscytacja na trybunach.
Ale nikt go nie chciał kupić, ale już hajsy ważne.
Ja discardowałem Godina Team of the, Team of the Season.
Mogłeś czekać.
No wiem. A nie chciało mi się.
O, mój telefon. Hehe. No biegnij tam, Joja! Joja. Kończ ten mecz!
Strata w środkowej strefie boiska. Jest przejęcie i mają szansę.
Kończ!
Czemu pies szczeka u ciebie, skoro nie masz psa?
O Boże.
Na dziewiąte piętro go słychać. O, co chwycił!
Kurwa, przerżnąłem.
O, o nie! Nie! Tak, wygrałem! W końcu!
Kurwa.
Przełamanie! Przełamanie! Piąty mecz, w końcu win! W końcu!
Ale to był tak mój mecz, ja pierdzielę.
No nie wiem, ja chcę statystyki zobaczyć. Czy mi się uda? Czy mi się uda? Tak! Tak! dwa jeden!
<laughs> Bilans bramek minus jeden.
Plus jeden.
Dobra, teraz muszę cię zmiażdżyć.
Dobra, a to to zaraz.
To odpal.
Co odpalić?
A Paula mówi, że jest mecz.
O. To fajnie. To... Papa.